Witajcie. Dzień jak co dzień. tysiąc pięćset pięćdziesiąte siódme budzenie. Kupsy, wstawaj.
Już wstałem. Ja od razu. Tylko czego może tak wstawać? Dobrze, makijaż mi wyszedł.
Mhm.
No ludzie, dajcie żyć. Przecież jest godzina dopiero dziewiąta, nie ma.
Nie ma dziewiątej.
Robię wam jedzenie.
Wstajemy.
Robię wam jedzenie, wstaję.
Oczywiście.
Pranie zrobię.
No i wolno nam dzisiaj idzie, ale jest konkretny powód, bo tu gdzie śpimy. Tu drogą powyżej nas, o tutaj jest taki cypek, no bo tam to jest morze, jak ktoś by nie wiedział. Ale maraton biegł, no chyba przebiegło z tysiąc biegaczy. Przez jakieś półtorej godziny biegli grupą, biegli, biegli, biegli i pobiegli na szczęście, już ich nie ma.
Biegli, biegli, biegli.
Więc będziemy mogli wyjechać. Słodzenie kawki, kawa i w drogę, bo dzisiaj zrobiliśmy znowu plan dość taki aktywny.
Jak Hiszpan.
Niech w tym planie będzie mycie, bo nam już go trzeba. Śniadanie dzisiaj było takie troszkę jeszcze postne, bo był paprykarz. Może dzisiaj w końcu kupimy te krewetki, które już kupujemy od przyjazdu tu. Od pięciu dni nie udało nam się.
Pasowałoby kupić coś lepszego na jutro na śniadanie.
Jutro jest Wielkanoc, tak.
Mamy, mamy moją miłość jutro.
Coś dobrego chcemy kupić.
Już mamy zakupioną moją miłość na śniadanie.
Coś dobrego chcemy kupić. Późno, dziesiąta pięć.
No.
No ale przez tych biegaczy.
Tak, <laughs> to jasne.
Bo dzisiaj mieliśmy biegaczy. Nie dało się wcześniej
Nie, w
Jak dobrze.
wy-, wyrobić.
ogóle nie dało się wstać, jak oni biegli.
Dzisiaj tu biegacze, roweracze, wszyscy tutaj byli.
Jak dobrze, że ci biegacze tu dziś byli.
<laughs> No i żeśmy się opierniczali trochę, ale już jest spakowana fura.
No ty laptop zapnij. Ty jeszcze jesteś w piżamie?
Jeszcze tylko fotele.
<laughs> Nie, w połowie piżamy.
Natalka, Natalka jeszcze tylko w piżamie. Ja jeszcze muszę schować butle. I ruszamy, ruszamy na podbój Hiszpanii. Mam nadzieję słonecznej, a nie takiej sraczkowej jak z rana. Dobrze, że,
Mam nadzieję, że nie deszcz, jak jutro ma być.
dobrze, że nie pada, to jest plus.
Także dzisiaj jest super, niech taka będzie. Bo prognozy są złe.
Dobra, niech tak będzie.
Ja już zaczęłam patrzeć, jaka pogoda w Chorwacji.
Ruszamy. <laughs> To byśmy kawałek byśmy mieli do przejechania.
Naprawdę. No ale to co, będziemy tu w deszczu siedzieć?
No nie, mam nadzieję, że nie będzie fajnie.
No to ja bym wolała jechać tam.
Będziemy tam za w Chorwacji.
Jak tu, tu naprawdę od jutra cały tydzień deszczu zapowiadają wszędzie.
Ale y, wszędzie?
Ciągłego, no.
Żona chyba żartuje, tak mi się wydaje.
No jesteśmy w miejscowości Vic. Z parkowaniem jest tu jasno, naprawdę. Wjechaliśmy na podziemny parking. Tak tu jest ciasno. Jeździliśmy po nim piętnaście minut, choć jest, jest po prostu długa nitka i tylko takie wąskie wjazdy. Problem <laughs> z zaparkowaniem Volkswagena T cztery miałem problem, ale udało mi się.
Kliknij, gdzie my jesteśmy, gdzie my wyszliśmy.
Dobra.
Lokalizację.
Muszę się odnaleźć, żebyśmy potem nie szukali samochodu przez godzinę. Idziemy na rynek, ale rynek miasta, a nie targ. A potem na to targowisko. Może znajdzie. Ale tu ludzi. Dobra, tam i do góry, no. Jest jakiś targ, ale tu jest rękodzieło. <laughs> Nie ma jedzenia, ale nie wiem, czy nam się uda coś kupić. Jak zwykle zresztą. Zaczyna się targowisko.
No dobra, to gdzie teraz te warzywa, co były przy tym wjeździe?
W przeciwną stronę musimy się wrócić, bo ten targ jest ok, tylko są na nim chińskie buty, trampki
No to prowadź go.
i warzywa.
Ten, ten, cośmy tam przejeżdżali, obok te pierwsze warzywa, tam trzeba iść, no to gdzie?
Nie ma ryb. Całkiem się trzeba wrócić, no. Wracamy się na inny. Proszę. No matko, nawet można coś takiego kupić. <laughs> Trochę jak na naszym targowisku, tylko, tylko ciuchów chyba więcej jest. No miasteczko, miasteczko ładne, ale targ lichej jakości. Znaczy, pełno pierdół jest. Taki targ jak u nas w Polsce jest dziesiątki. Myśleliśmy, że będzie taki bardziej wyszukany. A on taki z pierdołami jest i chińskimi trampkami. No ale już jesteśmy, to jeszcze zobaczymy. Rzymski. Rzymski kościół, co to jest? Nie kościół, wiadomo. Temple Roma. Już jest zamknięte, tak? Właśnie nam pan zamknął. Właśnie pan nam zamknął przed nos. Proszę. <laughs> Stare farby. Nie ma tu nic. No, nawet ciuchy na wagę. To jest fajny sklep. Buty też używane chyba. Fajne. Prawda, można, można sobie kupić <laughs> dużo ciuchów na wagę i używanych butów. Jest petarda. Koniec zwiedzania. Wracamy do samochodu, wyjeżdżamy z podziemnych labiryntów i jedziemy do marketu na zakupy. Stanęliśmy w takim miejscu, że ja sobie wycofam bez problemu. O tu, w taką półślepą drogę. Dobra, dasz mi ten bilecik? Akcja, bilecik. Masz przygotowane jakieś pieniążki, kupsy? A można i wizą zapłacić, to może wizą zapłacę.
No to jak chcesz.
Przytrzymaj kamerę.
Chcę, kartą czy mam kasę dawać?
No, kartą będzie lepiej, nie?
No to dobra. piętnaście minut na wyjechanie.
Aha, no chyba, że zapłacimy gotówką. Myślimy, wkręcisz mi to.
A, a, to mam, dobrze. Myślałam, że jest wyłączona.
dwadzieścia euro możemy też wrzucić, to chyba.
dwadzieścia euro?
Nie no, pięć, dziesięć, dwadzieścia przyjmuję. Mam bilet. Wyłącz to, bo będziemy tu stać pięć minut. Udało się. Udało się. Mamy piętnaście minut na wyjazd z tych podziemnych czeluści. No niestety nie, no muszę się roz... roz... Muszę to... Muszę to ściągnąć, bo jeszcze nie wejdę do auta.
Tak kończymy zakupy na targu. <laughs> Przyjechać do marketu. Tutejszego. Jak on się nazywa tak dziwnie? Supaeco. Wow. Nie głupi jest ten market. Robimy w nim zakupy. Kupiliśmy bagietki. Babkę proszę. Babkę wielkanocną. No i dziewczyny kupują warzywa. Ogólnie jest, no, ciekawie tu jest. Ceny no drożej jak u nas. Niezły jest. Duży. Kiełbasy. Chorizo. Madryt. Nie takie drogie. Niecałe trzy euro. Co to jest chorizo?
To jest pełno
Ja bym jakieś wziął. Jakieś wezmę, ale jakie to nie wiem.
Weźmy jakąś dobrą.
Chorizo, nie kiełbasa weźmiemy.
To jest chorizo, ale... czternaście euro, niecałe kilo.
No weźmy, no przecież musimy zjeść coś morskiego. Jak nie ma na targu, to kupimy tu. Jesteśmy, jesteśmy po zakupach. Piwo też kupione. Katalońskie, produkt kataloński. zero osiemdziesiąt sześć euro. No, poniżej euro piwo to tak nie ma za wiele takich piw.
Dziewczyny, patrzcie, czy tu gdzieś wody nie ma. Bo nie mamy już ani nawet nic wody, ani do picia, ani do niczego.
Jak zwykle nie mamy wody
I jesteśmy nieumyci.
i jesteśmy nieumyci. A tu jeszcze tak, mieliśmy zobaczyć monastyr Abbey. Chyba ładny, ale...
Nam się nie chce iść.
Ale nie ma jak tam są jakieś nabożeństwa, jest wielka sobota.
Nie gadaj, to jest wykret. Ale nam się nie chce iść. To jest główny powód i, i, wynaj i wynajdujemy wszystkie inne pierdoły i przeszkody.
Trzeba iść tam z buta. Ludzi tam jest od groma, to jest moja przeszkoda. Wielka sobota i nie wiemy, czy w ogóle da się go zobaczyć.
Ludzi to tam jest wakacje.
No tak, ale jest, jest dużo ludzi. To jest jeden z głównych powodów.
Rozlaliśmy wodę, zatrzymaliśmy się na chwilę i jedziemy do Mont Blanc. Miasteczko. <laughs> Nie w Szwajcarii czy we Francji, nie wiem. Małe miasteczko średniowieczne w Hiszpanii. Jak tylko nie będzie padać, bo pogoda jest taka, to je będziemy oglądać. Zobaczymy, co to będzie.
Ola.
Jak tam Hiszpania?
No, mi się bardzo podoba. Hiszpański jest przecudowny. Robimy właśnie krewetiosy.
Gorące słońce Hiszpanii.
Tak. No ale hiszpański, nawet jak jest deszcz, jest hiszpański.
Jest jedna wielka kicha na razie, z nieba też leci kicha.
To był deszcz, nie kicha. Znaczy to dzisiaj było fajnie, no.
No pogoda była okej, no do tego miasteczka targowego, a potem to niestety,
Natalia, potrzymasz mi to?
Tak, trzymaj.
potem zrobiło się niestety gorzej, bo, bo kurczę zaczęło padać
Wszystko.
Coś się tak podnieciło.
i się pogorszyło dość mocno. No.
Myślałam, że nie wszystko.
Teraz jest siedem stopni, jest deszcz i stoimy gdzieś w górach na jakimś takim miejscu,
Ja zakładam, że one są zrobione dobrze.
które,
No, zrobione.
Nie z nimi nic trzeba robić.
które jest... Trochę się, trochę się motam, co gadam, bo dziewczyny...
Tak mi się wydaje.
A tam i tak nie zrobię, będziemy wyjadać z pancerza.
Cały plus dzisiejszego dnia jest taki, że mamy krewetki. Po raz pierwszy. O!
Daj mi papier kuchenny przynieść.
W końcu mamy krewetki.
Czy już wiem?
Nie jeździmy nigdzie, bo nie ma się na poprawę pogody, nie ma się na lepsze miejsca biwakowe. Jesteśmy w górach.
Ej, pachną krewetki.
Przynajmniej zjemy dobrze, bo dzisiaj takie już mamy taką,
Pachnie krewetkami.
Ej, no.
takie święta i mamy takie piwko katalońskie, lokalne. No.
Ej, to, to będzie mega.
Estrella, jeszcze nie próbowałem, nie wiem czy dobre. Mm. Krewetki zaczynają pachnieć, to, to nie marnuję czasu i otwieram piwo. Ładnie wyglądają, to jest plus. No jest lekka kicha. Deszcz pada. Jest dziesiąta, zrobiło się całkiem ciemno. Deszcz pada. Nastroje mamy liche, bo, bo jest siedem stopni, nie wiem, sześć. To u nas w zimie chyba tyle. <laughs> Nie, no w zimie jest tyle w Polsce. I leje, jest brzydko i nie wiem jak długo będzie lało. Mam nadzieję, że jutro przestanie. Choć według pogody to ma kilka dni tak padać. Jesteśmy w górach, no. Zmywamy się jutro z tych gór i nie wiem co robimy. Dzisiaj mieliśmy zwiedzać miasteczko, ruiny cerkwi, jeszcze jakąś jedną cerkiew i z racji tej pogody to wszystko, wszystko poszło spać. Niestety. Także taka lekka dupa. Mam nadzieję, że to się poprawi szybko i wróci do normy, a nie będziemy tu mokli i marzli w tej Hiszpanii. Zobaczymy. Ma tu być ciepło, a nie taka sraczka pogodowa.
Do jutra. No, dronem latać się nie dało w taką pogodę, niestety. Nie, żeby mi go porwało, to jeszcze by utopiło.